Witam kochani, właśnie widzicie mój pierwszy filmik Toca Boca. Jak widzicie, zaraz wszystkich przedstawię, wszystkich bohaterów naszych opowieści. Dzisiaj pierwszy tytuł, uwaga. Pierwszy dzień w szkole. Właściwie w pierwszej klasie. I tragedia. To właśnie jest pani Sikora. To zła nauczycielka, której dziewczynki chcą się pozbyć. A oto główne bohaterki. Ania i Hania to są bliźniaczki. Oto Lena i jej siostra Luna. I proszę bardzo, jak widzicie, Natalka dzisiaj będzie brała udział i Zuzia. Tu mamy Kacpra. Dziewczynki mówią, że to chłopak Ani. Kamil, najlepszy kolega Kacpra. Oto Wojtek, nikt go w klasie nie lubi. A to, a to jego o rok młodszy braciszek. Czasem się pojawi. Oto rodzice Ani i Hani. Tata pracuje w wojsku, mama pracuje w domu przy komputerze. Alicja i Grzegorz. Oto pani dyrektor. Bardzo miła i sympatyczna. Tu znów jeszcze pani kucharka. No jak się na nią popatrzy, koniec. Mama Leny i Luny oraz rodzice Natalki. No to proponuję zacząć pierwszą lekcję matematyki pierwszaków. Zaczynajmy! Miłego oglądania! <clears throat> Dzień dobry bardzo Państwu. Dzień dobry! Nie było zbyt równo, poproszę jeszcze raz. Dzień dobry! Trochę lepiej, ale beznadziejnie. Siadać. Nauczyliście się czegoś? Bo dzisiaj będą testy. Jak to? Przecież pani nie zapowiedziała. W ogóle nie było prawie ani jednego testu, a dzisiaj taki niezapowiedziany i to jeszcze dla pierwszej klasy? Tak, my, my nie chcemy, proszę pani, prosimy.
Hmm, no niestety, idę wydrukować więcej, bo mi pyskujecie. Nienawidzę pierwszej A. Klasa złowieszcza. O Boże, ach, ja nienawidzę. Idę skserować. Już mam. Wracamy do sali głupiej pierwszej A. Już jestem. Nie gadać! Siadać! Mam dla was testy. Proszę pani, bo ja nie mam y, plecaka i niczego do pisania. Jak nie masz? A co masz? Y, tylko taki zeszyt do rysunków. Na pewno zrobiłaś to specjalnie. Uwaga! Wyciągaj ten zeszyt do rysunków i pisz! Dobrze, proszę pani. No, macie. Rozdajcie, chłopaki. W trakcie testu wszyscy są w szoku, oprócz Wojtka. Wojtek zawsze jest. Wszystko wie. Jest takim kujonem w klasie. Wszystko wie. Wszystko wie, co zrobić. No i dla niego jest takie proste. Na pewno będzie znowu je- jego szóstka. Dziewczyny, ja mam plan. Wiem, że wam się nie chce pisać testu, więc... Co, Ania, ty masz zawsze najlepsze pomysły. No mów. No, może ściągnijmy o naszego kujona. Ej, Ania, ty jesteś genialna, Anka. No, no siostra, czemu ja nie mam tych pomysłów, tylko ty? Wojtuś, dasz ściągnąć? Wtedy ci dam pączka. Pewnie, że dam. Mać. Macie. I szybko. Dziękujemy, kochany. Koniec czasu! Jest koniec. Oddawajcie testy. Jasne, proszę pani, będzie szóstka, na pewno. Ja taka jestem mądra i moje koleżanki też. No, jeśli... Hmm. Posprawdzam. Dawajcie. Ile sprawdzania? Przerwa. Jej! Jej, przerwa! Chodźcie, złoto jest!
Luna, chodź tu do mnie. Już idę. Finał dnia. Zaraz przyjdę. Widziałaś, co się jej stało? Nie wiem, proszę pani. Ja już sobie pójdę. Nie wyglądało to za fajnie. Zaraz jej zapytam. Proszę pani, bo ja się bardzo źle czuję. Naprawdę, co się stało? Wymiotałam. Ojej, a coś zjadłaś? N- nic, kompletnie. Nic, chwila. Co się jej dzieje? Chwilka, zapomniałam plecaka. Bardzo mi niedobrze. Bardzo bo chcę do domu. Naprawdę? No, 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 no widzę, no możesz pójść. Poczekaj, bo... Bo ja chciałam schować coś, a widzę, że tutaj mam gumę, którą zostawił. Zużytą jeszcze. No niedobrze. Chodź, chodź, chodź. Chodź ze mną. Poczekaj chwilkę. Ale mi się kręci w głowie. Możesz iść do domu. Dziękuję. Rodzice zaraz przyjdą. Co się dalej stanie z Natalką, dowiecie się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że fajnie Wam się oglądało. Wiem, że nie jest to aż tak ciekawe, ale do zobaczenia. Pa!